Cześć, siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. To koniec taxi w Diablo cztery. Po ostatniej aktualizacji e, można było wyczytać, że exp zdecydowanie jest zmniejszony. To naprawdę zdecydowanie. Więc już nie będziemy mogli boostować kolegów. Bardzo ma to duży wpływ na hardcora, który oczywiście jutro będziemy grać podczas startu sezonu, na który oczywiście zapraszam wszystkich. Będzie stream o godzince e, dziewiętnastej. Myślę, że tak sobie o, osiemnasta trzydzieści zaczniemy. Ale wracając do tematu, jeżeli chodzi ogólnie teraz o e, samo boostowanie, naprawdę jest to teraz bardzo, bardzo ograniczone. E, bardzo mało expa to daje, więc różnica między tak naprawdę jednym e, graczem a drugim, jeżeli ktoś się wywali i weźmie kogoś do expa, to powiem szczerze, jest naprawdę znacząca. Dużo wolniej to leci. Testowaliśmy z kolegami, wychodzi na to, że e, zabicie powiedzmy jednej elity w teorii powinno dać nam na pierwszym poziomie około półtora levela. Zgadnijcie, ile dostaniecie za zabicie jednej elity. Prawie pół. Także no, jest to zdecydowanie zmniejszony exp, w zależności oczywiście od rangi świata, potki i tak dalej. E, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, jak myślicie, w jakim kierunku pójdzie Blizzard. No, zobaczymy. Powiem szczerze tak, że ja na razie jestem troszeczkę niemile zaskoczony tym wszystkim, bo jednak dało się trochę kasy i myślę, że nie tylko ja za wersję Ultimate Edition, także no, trzymam kciuki, bo gra jest naprawdę fajna, ale mam nadzieję, że e, zaskoczą nam, e, nas czymś naprawdę fajnym, co pozwoli nam e, tutaj dłużej grać w tą grę i cieszyć się nią, a nie tylko osiągnąć setny poziom i dostać w sumie <laughs> jedną aktywność w patchu. No cóż, także wiecie, o co chodzi. Zapraszam w każdym razie jutro na streamka o godzinie osiemnastej trzydzieści. Będziemy grać z ekipą w nowym pierwszym sezonie. Także emocje gwarantowane. Zapraszam serdecznie i pozdrawiam serdecznie. Na razie.